Dzień dobry Państwu. 21 odcinek podcastu Pierwsza Młodość mojego autorskiego magazynku już został nagrany. No i premiera jest oczywiście w piątek o godzinie 18. Co będzie? Zapowiadany od jakiegoś czasu temat pod tytułem Głowa. Będą filmy o głowie, będą książki o głowie i będzie też wystryw pewnego miliardera. Wysryw zdecydowanie mizoginistyczny, ale nie mogłam sobie odmówić przyjemności opowiedzenia Wam o nim, bo jest to rzadkiej jakości wysryw. Piątek, godzina 18, premiera. Jesteśmy na Spotify, na Apple Podcast i na Google Podcast oraz na moim kanale na YouTube. Bardzo Was proszę o to, żebyście te kanały subskrybowali i żebyście podawali tę fajną informację o tym, że fajny jest podcast w sieci trochę dalej, bo ja walczę z algorytmem. Na przykład ostatnio okazało się, ponieważ w podcaście pada słowo penis, jakby ktoś nie wiedział, co to jest, niech sprawdzi w Google, no to mieliśmy totalnie ograniczone zasięgi i po prostu mi ręce i nogi <laughs> opadają. Nie wiem, co mam zrobić, cała nadzieja w Was. Dziękuję bardzo za Patronite, za Wasze wsparcie. Dzięki temu wsparciu mogę co tydzień już nagrywać program z domu. A jeszcze jedna rzecz. Patroni będą mieli na weekend majowy specjalną polecankę książkową ode mnie. Ona będzie tylko dla patronów i będzie nagrana na wideo, czyli będzie to coś, co tygrysy, a to wiem z Waszych wiadomości, lubią najbardziej. No to co? Wiosna za oknem, choć niewiele na to wskazuje, ale słuchajcie, jest zielono, ja mam zieloną bluzę. Słyszymy się w piątek o godzinie 18. Dziękuję Wam bardzo za to, że słuchacie, że wspieracie. Bądźcie zdrowi.